Dzień dobry w poniedziałek siódmego kwietnia. Zacznijmy dzień z przewagą, a na początek podsumowanie rynków. W piątek rynki pogłębiły czwartkowe spadki po ogłoszeniu odwetowych ceł przez Chiny. WIG dwadzieścia stracił aż sześć i cztery dziesiąte procent, a w całym zeszłym tygodniu z indeksu wyparowało ponad trzysta punktów. Indeks WIG banki spadł aż o dziesięć i dwie dziesiąte procent. Obroty na G P W wyniosły trzy i pół miliarda złotych. Na szerokim rynku uwagę zwraca wzrost Dawa Walk o czternaście i sześć dziesiątych procent po publikacji wyników za pierwszy kwartał. W piątek niemiecki DAX oraz brytyjski F T S E traciły pięć procent. W U S A główne indeksy traciły blisko sześć procent. Inwestorzy szukali schronienia w obligacjach skarbowych. W całym pierwszym kwartale akcje azjatyckie odnotowały największe odpływy od piętnastu lat. Na koniec tygodnia wyraźnie słabł złoty. Euro drożało do czterech złotych i dwudziestu siedmiu groszy, a dolar do trzy dziewięćdziesiąt. Zdaniem Ebury wypowiedzi prezesa także wpłynęły na spadek wartości złotego. Ropa pogłębiła spadek do sześćdziesięciu dwóch dolarów za baryłkę W T I i poniżej sześćdziesięciu sześciu dolarów za Brent. Główna kryptowaluta spadła poniżej osiemdziesięciu tysięcy dolarów. Cena złota także obniżyła się bliżej poziomu trzech tysięcy dolarów za uncję.
Gospodarka i makroekonomia.
Dane makroekonomiczne. Jak ocenia Kotecki z Rady Polityki Pieniężnej, w maju bardzo możliwe cięcie stóp, w grze cięcie o pięćdziesiąt punktów bazowych. Kochalski podał, że Rada może rozważyć obniżkę stóp w maju nawet o pięćdziesiąt punktów bazowych. Jak podał Narodowy Bank Polski, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wartość polskich inwestycji bezpośrednich za granicą zmniejszyła się o ponad sześćdziesiąt procent, spadając z trzydziestu pięciu do czternastu miliardów złotych. Spadek ten wynikał głównie z mniejszych reinwestycji zysków, które wyniosły trzy miliardy złotych wobec siedmiu miliardów złotych rok wcześniej oraz z ujemnego salda w akcjach i udziałach, które wyniosło dwa i pół miliarda złotych, podczas gdy rok wcześniej notowano dodatnie saldo w wysokości czternastu miliardów złotych. Wartość transakcji z tytułu zagranicznych inwestycji bezpośrednich w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku spadła o sześćdziesiąt cztery miliardy złotych. Jak poinformował Narodowy Bank Polski, w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wartość importu towarów konsumpcyjnych wyniosła sześćdziesiąt siedem i cztery dziesiąte miliarda złotych, najwięcej w historii. Spadki w eksporcie automotive nieco złagodził eksport w branży lotniczej w czwartym kwartale. Udział Wielkiej Brytanii w eksporcie rolnym w czwartym kwartale wzrósł do najwyższego poziomu od Brexitu. Minister finansów Andrzej Domański poinformował, że do końca roku ceny energii dla gospodarstw domowych nie wzrosną. Unia Europejska wskazała Polskę jako kluczowego dostawcę pierwiastków ziem rzadkich, mimo że nie posiada ona własnych złóż. Planowana instalacja w Puławach ma rafinować surowce sprowadzane z Malawi w południowo-wschodniej Afryce. Inwestycja, której zakończenie planowane jest na dwa tysiące dwudziesty ósmy rok, została zaliczona do czterdziestu siedmiu strategicznych projektów Unii Europejskiej w obszarze surowców. Surowce będą dostarczane drogą lotniczą w formie wzbogaconego koncentratu, co jest rozwiązaniem stosowanym także przez inne państwa, na przykład Stany Zjednoczone wysyłają rudę do Chin. Zakład ma produkować między innymi tlenki neodymu, prazeodymu, lantanu i ceru.
Wiadomości gospodarcze ze świata. Prezydent Francji Emmanuel Macron wezwał europejskie firmy do wstrzymania planowanych inwestycji w Stanach Zjednoczonych po ogłoszeniu przez Donalda Trumpa szeroko zakrojonych ceł na import do Stanów Zjednoczonych. Prezydent Francji Emmanuel Macron skrytykował ogłoszone przez Donalda Trumpa ceła jako szkodliwe dla światowego handlu i samej gospodarki Stanów Zjednoczonych. Zapowiedział, że Unia Europejska odpowie na te działania w dwóch etapach. W połowie kwietnia w sprawie ceł na stal i aluminium, a pod koniec miesiąca w szerszym zakresie po analizie sektorowej. Macron wezwał państwa Unii Europejskiej do jedności i przestrzegł przed indywidualnymi reakcjami największych krajów. Zaapelował także do francuskich firm, by zawiesiły planowane inwestycje w Stanach Zjednoczonych do czasu wyjaśnienia sytuacji. Jak ocenia Goldman Sachs, odpowiedź Unii Europejskiej na amerykańskie cła może być osłabiona. Komisja Europejska będzie przekonywać kraje członkowskie do umowy z Mercosurem. Chiny wprowadziły trzydziestoczteroprocentowe cła odwetowe na wszystkie amerykańskie produkty i dodatkowo ograniczyły eksport do Stanów Zjednoczonych metali ziem rzadkich, takich jak samar, gadolin, terb, dyspros, lutet, skand i itr. Tymczasem cła na chińskie towary eksportowane do Stanów Zjednoczonych sięgają pięćdziesięciu czterech procent. Stany Zjednoczone są otwarte na negocjacje dotyczące ceł. Cła mogą być największą podwyżką podatków w Stanach Zjednoczonych od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Gospodarka Stanów Zjednoczonych zwalnia, wchodząc w okres turbulencji związanych z taryfami. Trump przedstawił złotą kartę pobytu, którą można nabyć w zamian za inwestycje pięciu milionów dolarów w Stanach Zjednoczonych. Na karcie znajduje się jego własny wizerunek. Według danych rządu Stanów Zjednoczonych o kartę ubiegało się już dwieście pięćdziesiąt tysięcy osób, a przyznano ją tysiącu z nich, co oznacza, że w ciągu jednego dnia do kraju napłynęło pięć miliardów dolarów inwestycji. Kanada wprowadziła dwudziestopięcioprocentowe ceła odwetowe na amerykańskie samochody niespełniające warunków umowy o wolnym handlu między oboma krajami. Choć nowe globalne taryfy wynoszące co najmniej dziesięć procent nie objęły Kanady, wcześniej nałożono już na nią inne cła, między innymi na stal i aluminium. Kazachstan ogłosił odkrycie dwudziestu milionów ton metali ziem rzadkich, co po oficjalnym potwierdzeniu może uczynić go trzecim co do wielkości posiadaczem tych surowców na świecie, wyprzedzając Rosję. Złoże znajdujące się na głębokości trzystu metrów zawiera między innymi neodym, cer, lantan i itr.
Biznes.
Polimex Mostostal, Agencja Rozwoju Przemysłu i Towarzystwo Finansowe Silesia planują utworzyć wspólną spółkę, której celem będzie przejęcie wybranych aktywów upadłego Rafako. Obecnie opracowywany jest model biznesowy, który pozwoli wykorzystać potencjał majątku Rafako w strategicznych sektorach gospodarki. Każdy z partnerów ma objąć udziały o wartości do dziewięciu milionów złotych w podwyższonym kapitale zakładowym nowej spółki, a całkowite zaangażowanie finansowe Polimexu nie przekroczy dziewięciu milionów stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Ministerstwo Aktywów Państwowych potwierdziło, że prowadzone są rozmowy z syndykiem i potencjalnym inwestorem w celu stworzenia długofalowego modelu finansowania i przywrócenia Rafako zdolności do konkurowania na rynku.
Temu i D H L podpisały porozumienie o współpracy, której celem jest wsparcie lokalnych, małych i średnich przedsiębiorstw i usprawnienie dostaw w Europie, Afryce i na Bliskim Wschodzie. D H L zapewni chińskiej platformie e-commerce logistykę, w tym dostawy w modelu local to local, który ma skrócić czas i koszt dostaw oraz wspierać lokalnych producentów. Ekspansja Temu przy wsparciu D H L zwiększa presję konkurencyjną na Allegro, które równocześnie podnosi opłaty, co może skłonić polskie firmy do szukania alternatywnych kanałów sprzedaży. Nacisk ze strony Stanów Zjednoczonych na ograniczenie wpływów Chin w przemyśle stoczniowym może poważnie uderzyć w europejskich armatorów, w tym polską żeglugę morską, której flota zbudowana jest głównie w Chinach. Planowane amerykańskie opłaty portowe sięgające nawet trzech i pół miliona dolarów zmuszają polską żeglugę morską do rozważenia alternatywnych tras, między innymi przez Kanadę, aby nadal obsługiwać Wielkie Jeziora. Polski rząd monitoruje sytuację, podkreślając, że nowe regulacje wymuszą na armatorze zmianę strategii. Eksperci ostrzegają, że opłaty zaszkodzą globalnym łańcuchom dostaw i rolnictwu U S A, windując koszty transportu nawet o dziesięć do dwunastu milionów dolarów na trasie z Europy. Krótki flash wiadomości biznesowych ze świata. Stellantis tymczasowo zwolni dziewięciuset pracowników w U S A i wstrzyma produkcję w Meksyku i Kanadzie. Intel i T S M C wstępnie zgodziły się utworzyć amerykańskie joint venture zajmujące się produkcją chipów. Firmy private credit przyglądają się rynkowi kredytów hipotecznych wartemu pięćdziesiąt bilionów dolarów. Deloitte zwolni amerykańskich konsultantów w związku z działaniami Departamentu Efektywności Rządowej. Rząd U S A planuje zamrozić dotacje dla Uniwersytetu Browna, a osobno postawi Uniwersytetowi Harvarda warunki, które musi spełnić, aby otrzymywać fundusze federalne, w tym zakaz noszenia masek oraz likwidację programów dotyczących różnorodności, równości i inkluzywności.
Transakcje i finansowanie.
Fundusz T E P Capital przejął producenta folii Ela z Celestynowa i połączy go z posiadanym już Nikatorem, tworząc grupę United Flexibles o przychodach blisko czterystu milionów złotych. To część strategii konsolidacyjnej na rozdrobnionym rynku opakowań, szczególnie w segmencie folii, w którym T E P zamierza dalej inwestować. Fundusz działa z kapitału niemieckiego potentata budowlanego Thomasa Gruppe, co daje mu elastyczność i dłuższy horyzont inwestycyjny. Coraz więcej funduszy private equity interesuje się polskim rynkiem opakowań, widząc w nim potencjał wzrostu, synergię i możliwość budowania regionalnych liderów. Skarbiec Holding, będący właścicielem Skarbiec T F I, otrzymał zgodę Komisji Nadzoru Finansowego na przejęcie domu maklerskiego Noble Securities. Oznacza to, że grupa Skarbiec dysponuje już wszystkimi wymaganymi decyzjami formalno-prawnymi do sfinalizowania tej transakcji. Akcjonariusze C D A Łukasz Ćwiek, Jarosław Ćwiek oraz C W U Media planują ogłosić wezwanie na trzysta czternaście tysięcy czterysta trzydzieści sześć akcji spółki po cenie dwudziestu trzech złotych i trzydziestu groszy za akcję, czyli powyżej czwartkowego kursu zamknięcia wynoszącego dwadzieścia dwa złote i sześćdziesiąt groszy. Procesem pośredniczy Dom Maklerski B D M.
Prawo i podatki.
Sejm przyjął projekt ustawy obniżającej składkę zdrowotną dla przedsiębiorców, zakładający dwuelementową podstawę wymiaru, ryczałtową, do określonego poziomu dochodów i procentową od nadwyżki.
Nowe przepisy mają obowiązywać od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, a ich koszt dla budżetu państwa szacowany jest na cztery miliardy sześćset milionów złotych. Zyskać na nich ma około dwóch milionów czterystu pięćdziesięciu tysięcy przedsiębiorców, przy czym ci z najwyższymi przychodami mogą zapłacić więcej. Projekt został przyjęty głosami K O, Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Trzecia Droga, P S L Trzecia Droga oraz części posłów niezrzeszonych, mimo wcześniejszych wątpliwości niektórych polityków, w tym minister zdrowia. Minister finansów Andrzej Domański zapewnił, że koszty zmian poniesie wyłącznie budżet państwa, a Narodowy Fundusz Zdrowia nie straci na reformie. Trybunał Konstytucyjny uznał, że przepis ustawy o odnawialnych źródłach energii, przewidujący sztywną karę tysiąca złotych za niezłożenie sprawozdania przez małego wytwórcę energii, narusza konstytucyjną zasadę proporcjonalności. Zdaniem Trybunału brak możliwości uwzględnienia okoliczności indywidualnych, takich jak wina czy sytuacja zdrowotna przedsiębiorcy, czyni przepis niezgodnym z ustawą zasadniczą i wymaga zmian legislacyjnych. Sejm poparł poprawki Senatu do nowelizacji ordynacji podatkowej, które zachowują monopol Poczty Polskiej na doręczanie przesyłek urzędowych, odrzucając tym samym możliwość dopuszczenia innych operatorów. Nowelizacja przewiduje także między innymi ujednolicenie terminów doręczeń pism do czternastu dni oraz objęcie nadpłat podatkowych oprocentowaniem od dnia ich powstania w przypadku korzystnych wyroków Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Rząd zajmie się projektem ustawy o dobrowolnej certyfikacji firm startujących w przetargach publicznych. Przewidziano dwa rodzaje certyfikatów: potwierdzające brak podstaw wykluczenia oraz zdolność do wykonania zamówienia. Certyfikaty będą wydawane przez akredytowane podmioty i publikowane w ogólnodostępnej bazie prowadzonej przez Ministerstwo Rozwoju. Ich uzyskanie będzie odpłatne i nieobowiązkowe. Sąd Unii Europejskiej uznał, że znak towarowy Gapol narusza prawa amerykańskiej marki Gap, ponieważ zawiera identyczny element Gap, a dodany człon Pol ma słabe właściwości odróżniające i jest powszechnie kojarzony z Polską. Ze względu na podobieństwo wizualne i fonetyczne oraz identyczność towarów, czyli odzież i obuwie, sąd potwierdził ryzyko wprowadzenia w błąd polskich odbiorców i oddalił skargę właścicielki polskiego znaku. Ubezpieczonemu, który w wyniku wypadku przy pracy lub choroby zawodowej doznał trwałego bądź długotrwałego uszczerbku na zdrowiu, przysługuje jednorazowe odszkodowanie. Od pierwszego kwietnia ZUS wypłaca tysiąc sześćset trzydzieści sześć złotych za każdy procent uszczerbku, co oznacza wzrost o dwieście pięć złotych w porównaniu z wcześniejszą stawką. ZUS w interpretacji wyjaśnia, że prawo do obniżonej podstawy wymiaru składek zachowują również osoby, które w trakcie korzystania z preferencji rozpoczynają dodatkową pozarolniczą działalność, nawet jeśli ta nie uprawnia do preferencyjnych składek. Rzecznik Praw Dziecka Monika Horna-Cieślak zaapelowała do dyrektor Google Polska o wprowadzenie na YouTube wyraźnego i czytelnego systemu oznaczeń wiekowych, wzorowanego na rozwiązaniach stosowanych w branży gier czy telewizji. Wskazała, że mimo istniejących regulaminów z serwisu korzystają również dzieci poniżej trzynastego roku życia, a brak skutecznych narzędzi informacyjnych oraz obecność potencjalnie szkodliwych treści budzi rosnące obawy rodziców i opiekunów.
Naczelny Sąd Administracyjny pierwszego kwietnia oddalił skargę Zakopanego i utrzymał w mocy wyrok unieważniający uchwałę miasta o poborze opłaty miejscowej, uznając, że jakość powietrza nie spełnia wymogów przewidzianych w przepisach. To orzeczenie wprowadziło niepewność wśród hotelarzy i wynajmujących pokoje, którzy nie wiedzą, czy powinni nadal pobierać tę opłatę, choć większość z nich wciąż to robi. Naczelny Sąd Administracyjny uznał, że spółka nie miała podstaw prawnych do dalszego przetwarzania danych osobowych najemcy po prawidłowym zakończeniu umowy najmu samochodu, ponieważ nie ujawniono żadnych szkód mogących uzasadniać roszczenia. Przetwarzanie danych mogło być dopuszczalne jedynie w krótkim czasie po zwrocie pojazdu, gdy możliwe było stwierdzenie ewentualnych szkód. Ich brak wykluczał dalsze działanie. Ministerstwo Finansów przygotowało projekt nowelizacji przepisów dotyczących Centralnego Rejestru Umów Jednostek Sektora Finansów Publicznych, by rozwiać liczne wątpliwości interpretacyjne zgłaszane przez instytucje i ekspertów. Zmiany obejmą między innymi doprecyzowanie zakresu umów objętych obowiązkiem publikacji, wartości umów oraz podmiotów zobowiązanych do ich ujawniania. Projekt trafił już do konsultacji publicznych i uzgodnień międzyresortowych. Ministerstwo Finansów ostrzega przed fałszywymi e-mailami, które podszywają się pod system e-sprawozdań i służą wyłudzaniu danych. Oszuści kierują użytkowników na podrobione strony, prosząc o login i hasło do poczty. Ministerstwo Finansów podkreśla, że dostęp do e-sprawozdań nie wymaga takich danych i apeluje o ostrożność. Wiadomości prawne ze świata. Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej orzekł, że małżonkowie posiadający wspólność majątkową mogą być traktowani jako jeden podatnik V A T, jeśli wspólnie sprzedają działki w sposób noszący cechy działalności gospodarczej. Wyrok może oznaczać konieczność zmian w polskich przepisach, ponieważ obecnie małżonkowie występują oddzielnie jako podatnicy, a brak jest jasnych regulacji pozwalających na wspólne rozliczenie w V A T. Parlament Europejski zgodził się na przesunięcie terminów wdrażania unijnych przepisów dotyczących należytej staranności i sprawozdawczości w zakresie zrównoważonego rozwoju, dając państwom członkowskim i firmom więcej czasu na dostosowanie się. Największe przedsiębiorstwa będą musiały stosować nowe zasady dopiero od dwa tysiące dwudziestego ósmego roku, a mniejsze rok później. Celem zmian jest ograniczenie obciążeń biurokratycznych przy jednoczesnym utrzymaniu zobowiązań E S G. Rzecznik Generalny Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej uznał, że odmowa przedłużenia przez Węgierską Radę Mediów umowy na korzystanie z częstotliwości radiowych w Budapeszcie przez stację Klub Radio stanowi naruszenie prawa Unii Europejskiej. Naczelny Sąd Administracyjny orzekł, że wydatki spółki e-commerce na podatek od sprzedaży detalicznej w U S A mogą zostać uznane za koszt uzyskania przychodu, o ile spółka sama nie była zobowiązana do jego odprowadzenia jako podatnik i nie miała możliwości przerzucenia ciężaru podatku na konsumentów. Wojewódzki Sąd Administracyjny w Warszawie orzekł, że świadczenie usług pomiędzy członkami grupy V A T, nawet jeśli odnosi się do okresu sprzed jej powstania, nie powinno być sztucznie rozdzielane na etapy w celu objęcia podatkiem. To już wszystkie informacje w podcaście. Więcej wiadomości dotyczących transakcji, danych i badań rynkowych oraz wyników finansowych i rekomendacji znajdą Państwo w naszej prasówce, na którą można zapisać się na biznes update kropka p l. Subskrybując prasówkę wspieracie powstawanie podcastu. Życzymy owocnego dnia i do usłyszenia w kolejnym wydaniu.